Kibicem, a ja jestem trenerem, spotkaliśmy się na meczu Lechii. Zadałem mu proste pytanie, czy on, jego pracownicy, krzewiąc ideę Orlik 2012, wzięli pod uwagę całoroczne funkcjonowanie tego obiektu. No powiedział, oczywiście, środki są przeznaczone, 9 miesięcy z dotacji państwowych, 1000 zł chyba netto czy brutto, tak to jest, i resztę starostwo ma zapewnić środki na animatora sportu, trenera, obojętnie.
Prosimy o pytanie, panie trenerze.
No i chwileczkę, proszę pana, nie mamy czasu, to są poważne problemy. No to o czym pan mówi?
Ale dłużej pan będzie zadawał pytanie, niż kandydat będzie odpowiadał.
Bo taki jest problem.
Ale on ma 2 minuty czasu na odpowiedź.
Ale myślę, że pan Leszek się zmieści. Przepraszam, pan Piotr się zmieści. Panie Piotrze, mam olbrzymie obiekcje, czy sobie z tym problemem poradzimy. Ja tutaj miałem nagrywany taki program z okazji afery alkoholowej polskiej reprezentacji i kamerzyści przyjechali Kanał Plus na Orlika. No wie pan, było mi przykro i smutno, bo dziurawe siatki na bramkach, dziura w ogrodzeniu i stos walających się butelek po różnego rodzaju napojach. Chciałbym zadać pytanie, kto jest odpowiedzialny za użytkowanie tego obiektu, za jego konserwację i za jego bezpieczeństwo, bo to w przyszłości, wie pan, to będzie bardzo, bardzo rzutowało na to, czy będą środki na basen, czy nie będą środki, bo powtarzam, lada dzień przyjedzie komisja, bo będą takie komisje na wszystkich Orlikach, żeby sprawdzić, czy te środki, które zostały przeznaczone z budżetu i z dotacji państwowych, czy zostały w sposób właściwy zużytkowane.
Pytanie było wielowątkowe.
Proszę bardzo.
Ja cieszę się, że to pan trener zadał, że to pan trener zadał to pytanie, bo nawet na którejś sesji mówiłem, że najczęściej na temat Orlika wypowiadali się ludzie, którzy trampki mieli na nogach ostatni raz w szkole średniej.
Ale 2 minuty czasu na odpowiedź, nie ma litości.
Szanowni Państwo, ja nie wiem, czy pan wie, jaka liczba przewija się przez Orlika. To jest ponad 10 tysięcy osób rocznie. My tak zostaliśmy zobligowani umową, aby Orlik funkcjonował przez 9 miesięcy. Poza tym wymagania techniczne, które są nałożone na Orlik, mówią krótko. Nawierzchnia ta sztuczna przy mrozie może pękać, wyłamywać się. Ja nie odważyłbym się narazić tego na jakieś zniszczenie. Jeżeli będziemy mieli ekspertyzę, że można z tego korzystać, no to nie ma najmniejszego problemu. Jednym z częstszych beneficjentów jest przecież klub sportowy, który sąsiaduje bardzo blisko. W sąsiedztwie Orlika jest nadal miejsce na basen, jest drugie miejsce w parku przy szpitalu. Myślę, że to jest kwestia otwarta, czy lokalizacja powinna być przy Orliku, żeby to było centrum takie rekreacyjno-sportowe, czy też łączyć go może ściśle z budową Znaczy budowę basenu z połączeniem z funkcją rehabilitacyjną sztumskiego szpitala. To jest w tej chwili dyskutowane, są jakby dwie koncepcje i ta, która będzie bliższa, będzie, myślę, realna do zrealizowania. Jestem po rozmowach z Urzędem Marszałkowskim, które prowadziłem już od kilku lat na temat wsparcia finansowego także przez Urząd Marszałkowski. Ja nie łączyłbym przekazania przez pana premiera pieniędzy na budowę basenu, czy też wsparcie finansowe od tego, czy Orlik jest usytuowany w takim czy w innym miejscu. Basen w Sztumie jest potrzebny, bez względu na to, czy Orlik jest w tym miejscu, czy funkcjonuje przez 9 czy przez 12 miesięcy w roku. Ja myślę, że w Sztumie potrzebny jest jeszcze jeden Orlik, jeszcze jedno boisko wielofunkcyjne, które mogłoby na przykład powstać przy ulicy Nowowiejskiego, te słynne byki. Tam jest doskonałe miejsce, żeby może półotwartą formułę takiego boiska, gdzie wszyscy by wchodzili, bo pan doskonale wie, że Orlik musi być zorganizowany. Jest opiekun, który się tym zajmuje, jest podpisana stosowna umowa.
Dziękuję bardzo. Kto z przedstawicieli zwolenników pana Piotra Steca zada pytanie panu Leszkowi Taborowi? Proszę uprzejmie, ponieważ, proszę państwa, ja się też wytłumaczę, ponieważ po ostatniej, tej pierwszej debacie tu obecna pani Władysława, którą serdecznie witam, miała zaszczyt wytknąć mi, że żadna kobieta nie zadała pytania kandydatom. To teraz, ale kobiety są i bardzo dobrze, że są. W związku z tym, nie, parytetów tu nie ma. Najlepszy dowód, że żadna kobieta nie wystartowała w wyborach burmistrza. Proszę bardzo, pytanie do pana Leszka Tabora.
Wczoraj dostałam od znajomego ulotkę nawołującą przez pana burmistrza Tabora do wyborów i wytłuszczone zdanie tutaj jest takie w tej ulotce. Jeśli jesteście przeciwni takim metodom walki o zaszczytne stanowisko burmistrza Sztumu poprzez oszustwa i kłamstwa, ja, proszę Państwa, chciałabym tutaj pana burmistrza zapytać, o jakich oszustwach mówimy i o jakich kłamstwach mówimy, zadając pytanie podparte oczywiście dowodami w tej sprawie. Chciałabym zapytać, czy potwierdzi pan fakt, że protokół odbioru na wykonanie dodatkowych robót z dnia 8 grudnia 2000 roku i 12 marca 2001 roku był sfałszowany i czy czuje się pan odpowiedzialny za proceder sfałszowania tych dokumentów i na czyje polecenie pracownik urzędu wysłał sfałszowany protokół odbioru do prezesa zamówień publicznych? To tyle.
Czy jest pan gotów odpowiedzieć na to pytanie? Proszę bardzo, 2 minuty czasu.
Szanowni mieszkańcy, drodzy mieszkańcy, Wiele lat próbowano mnie wyeliminować z życia publicznego, zgłaszając wiele różnych spraw do prokuratury. Również przez 2 lata z inspiracji polityków byłem sprawdzany przez Centralne Biuro Antykorupcyjne. Każda ta sprawa, mająca swoją sygnaturę, zakończona umorzeniem, to jest certyfikat mojej uczciwości. Nie ma takiego samorządowca tu, na ziemi sztumskiej, który by nie został tak sprawdzony jak ja, proszę Państwa. I cel był jasny, polityczny. Skoro w wyborach nie można sobie ze mną poradzić, to próbowano właśnie takie bypassy stworzyć poprzez działalność instytucji państwowych. A było to w czasach najgorszych, czasach pisowskich, ministra Ziobry, że jak prokuratura umarzała, to jeszcze pisano odwołania do ministra i z jego polecenia były wznawiane dochodzenia przeciwko mnie. Taki był cel. Wszystkie, proszę Państwa, sprawy zostały umorzone. Jeżeli Pani ma jakąś wiedzę o tym, że ktoś złamał prawo, że ktoś, prawda, popełnił przestępstwo, to zachęcam do prokuratury rejonowej według właściwości w Kwidzynie. Telefon 055 279 30 85. Tam proszę się udać, jeżeli Pani dysponuje wiedzą o tym, że ktoś popełnił przestępstwo, bo to jest obowiązek obywatelski. Jeżeli ktoś ma taką wiedzę, żeby zawiadomić. Także szanowna Pani mieszkanko gminy Stary Targ, zapraszam do prokuratury w Kwidzynie. To jest według właściwości i ta sprawa na pewno zostanie wyjaśniona. Nic mi nie wiadomo o tym, jakoby ktoś fałszował jakieś dokumenty, czy kto komu wydawał polecenia. Te sprawy były przedmiotem postępowania prokuratorskiego i zostały umorzone, tak jak wiele innych.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, nie będziemy tutaj na sali prowadzić polemiki. Padło pytanie, kandydat odpowiedział. Prosimy, nie będziemy prowadzić dyskusji na temat jednego zagadnienia. Bardzo przepraszam, ale to sprawę zamknijmy. Istotnie, jeżeli ktoś z Państwa ma wiedzę o jakichś niecnych poczynaniach kandydatów na samorządowców wszystkich, powinien to podać. Bardzo Pani serdecznie dziękuję. Już nie powinniśmy na ten temat dyskutować.
Proszę Państwa, bardzo proszę o głos. Bardzo proszę o głos.
Panie redaktorze, jest to nagrywane, to będzie opublikowane.
Bardzo serdecznie. Panie burmistrzu, proszę pozostawić to mnie.
Właśnie, bardzo bym prosił.
Ja jestem prowadzącym debatę, nie pan. Bardzo serdecznie Pani dziękuję. Nie będziemy już więcej tego tematu tutaj kontynuować. Jeżeli Pani uważa, że burmistrz Leszek Tabo złamał prawo, proszę złożyć zawiadomienie do prokuratury.
Ale ja mam zawiadomienie I mam odpowiedź prokuratury, że czyn został popełniony.
Nie szkodzi, proszę pani, ale to nie jest tematem dzisiejszej debaty. Proszę Państwa, kto z Państwa chciałby zadać...
Ja to mam. Mogę to pokazać panu.
Bardzo serdecznie Pani dziękuję. Już nie wałkujmy tego tematu. Kto z Państwa chciałby zadać pytanie?
Ja.
Komu chce Pan zadać to pytanie?
Andrzej Podolski, mieszkaniec Sztumu od zawsze. Mamy pytanie i do pana Tabora, i do pana Steca. Panowie w swoim koncercie życzeń, jeśli chodzi o turystykę, pominęli drobny fakt, że obaj wzięli udział, zresztą bardzo pięknie, w pożegnaniu ekipy rowerowej, bo taka jest również, która udawała się do krajów arabskich. W rankingu kolegów, z którymi mam styczność, wynika, że w Sztumie z wielu miast zostało to najpiękniej zrobione. Szkoda tylko, że pan Stec z racji tam wydarzeń osobistych chyba nie mógł przyjść. To tyle, jeśli chodzi o turystyce. Ale pytanie mam do pana Tabora. Jak długi jest cykl pozyskiwania pieniędzy z Unii na dowolny temat, który Sztum realizuje? To jest jedno. I drugie pytanie, pierwsze pytanie wróćmy, do pana Steca. Część pańskiego hasła jest zmiany. Czy mógłby pan w dwóch zmianach, w dwóch, trzech zdaniach powiedzieć, co na co chce pan zmienić? I czy w zakresie tych zmian znajdzie się również pańskie postępowanie, o którym ostatnio pisała prasa, że ma pan problemy z przestrzeganiem prawa? Dziękuję bardzo.
Pytania dosyć mało skonkretyzowane były, ale czy jest Pan gotów odpowiedzieć, Panie Piotrze, na to pytanie?
Myślę, że panowie zrozumieli.
Nie wiem, o co chodzi z przestrzeganiem prawa, to po pierwsze.
Zebranie przedwyborcze.
Znaczy, nic nie wiem o naruszeniu jakiegokolwiek prawa. To, co mówi pełnomocnik waszego komitetu, to jedno.
Ja nie pełnomocnik, ja się odwołuję do Dziennika Bałtyckiego, gdzie czytałem artykuł.
Bardzo proszę nie polemizować, tylko teraz dać
Przepraszam. Dobrze, proszę
Nie wiem,
czas na odpowiedź.
odpowiedzieć.
nie mam żadnej informacji na temat tego, aby prawo zostało naruszone. Nikt tego póki co, szanowny panie, nie stwierdził. Złożyłem stosowne wyjaśnienia, wyjaśniłem, pokazałem dowód wynajęcia sali, opłacenia tej sali. Ona została wynajęta na zebranie wewnętrzne, organizacyjne. Nie ma tutaj żadnego naruszenia prawa. Nawet gdyby to zostało zakwalifikowane jako inny czyn, to też nie jest to naruszenie prawa, tylko wykroczenie, ale o czymś takim na razie nie ma mowy. Jeżeli chodzi o zmiany, ja mówiłem o tym wielokrotnie. Chodzi tutaj o przyspieszenie rozwoju gospodarczego, o pozyskiwanie nowych inwestorów głównie do strefy, ale też tworzenie warunków dla tych przedsiębiorców, inwestorów, którzy już są. Oni też oczekują wsparcia. Myślimy o powołaniu biura partnerstwa, które pomagałoby w przygotowaniu projektów, pozyskiwaniu dodatkowych środków. Jeżeli chodzi o turystykę, o której Pan wspominał, powiat nawet dofinansowywał wydawnictwo, które zostało przez Pana Skoka przygotowane. Fantastyczna książka, przecież byliśmy obaj na promocji tejże książki.
Uważam, że tylko przyklasnąć takim inicjatywom, pokazywać osoby, które potrafią mieć pasję, tę pasję realizować i trzeba robić wszystko, aby takie osoby wspierać. Nie każdy potrafi pojechać do Pekinu czy do Izraela rowerem. Pan też należy do takich osób. Gratuluję raz jeszcze z całego serca, bo podjęliście się Państwo ogromnego wyzwania. Myślę, że turystyka jest jakimś naszym celem. Tak ona oczywiście nigdy nie będzie pewnie gałęzią wiodącą na naszym terenie, ale tam, gdzie jest to możliwe, należy to wspierać. Ciekawą inicjatywę słyszeliśmy w sołectwie Gronajny. Mieszkańcy podsunęli pomysł, aby oznakować trasę rowerową, która mogłaby prowadzić do Malborka właśnie przez Gronajny w okolicach jeziora. Piękna, piękna inicjatywa i nie wymagająca dużych pieniędzy.
Dziękuję bardzo. Proszę pytania, panie Piotrze, dziękuję. Pytanie do pana Leszka Tabora brzmiało, jak długi jest czas załatwiania pieniędzy z Unii Europejskiej. Tak ja zrozumiałem, wydawało mi się troszeczkę ogólne, ale rozumiem, że jest pan gotów odpowiedzieć. Proszę bardzo, 2 minuty.
No, pytanie zadane, trzeba odpowiedzieć. Natomiast ja chciałbym podziękować Piotrowi za poparcie mojego programu, który realizuję od wielu lat, tych związanych ze strategią pozyskiwania inwestorów. To naprawdę dla mnie wielka radość, bo znaczy, że mój program jest naprawdę dobry, skoro chcesz go realizować. Natomiast jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków, jaki jest cykl, to zależy od tego, jak duży jest projekt. Bo tutaj jest kilka etapów realizacji takiego wniosku. Pierwsza rzecz to koncepcja, wydyskutowanie, czego chcemy z mieszkańcami, z radnymi, a później wykonanie odpowiedniej dokumentacji. I w przypadku na przykład projektu związanego z bulwarem nad jeziorem, rewitalizacją centrum Sztumu, to był bardzo długi cykl przygotowania, z tego względu, że my się wzięliśmy za serce miasta, które przez wiele dziesięcioleci nie było ruszane i tam pojawiło się tak dużo problemów, do tego konserwator zabytków, różni właściciele, gestorzy i tak dalej. I to nam zajęło kilka lat. Przygotowanie dokumentacji, uzgodnić z konserwatorem, ze wszystkimi z odpowiednimi gestorami nam to zajęło kilka lat. Ponadto był to duży i jest duży projekt partnerski z 7 gminami, więc jeszcze musieliśmy, że tak powiem, naszych partnerów, że tak powiem, w ten cały scenariusz czasowy ująć. Później studium wykonalności. To były duże projekty, kilka lat. Natomiast mniejsze projekty, no to tu jest przygotowanie, to co zależy od zabezpieczenia środków i przygotowania dokumentacji. Tu ten cykl przygotowań jest dużo mniejszy. Natomiast sam spływ środków unijnych zależy już od tego, w jakim terminie ogłasza konkursy Zarząd Województwa Pomorskiego. I tu już na to gminy nie miały wpływu, tylko właśnie Zarząd Województwa.